Witam Was serdecznie na spotkaniu formacyjnym domowych kręgów biblijnych. Powstaje więc pytanie, dlaczego się gromadzimy? Głównie po to, aby pogłębić wzajemną relację i przyjaźń, ale również i po to, by wzrastać w poznawaniu Bożego Słowa i Bożej woli i otrzymać nowe umocnienie do dalszego głoszenia Ewangelii tym, którzy jeszcze Pana nie znają. Dzisiaj na tym spotkaniu pragnę rozpocząć rozmowę z Tobą od modlitwy. Duchu Święty, przyjdź do nas wszystkich i daj nam łaskę poznania Słowa, aby ono w nas zamieszkało i wydało owoc. Amen. Dzisiaj, kochani, na tym spotkaniu poświęcimy parę minut pierwszej osobie z Księgi Rodzaju, która wyryła się bardzo pozytywnie w historii zbawienia. Wyobraźcie sobie, że trzynaście rozdziałów pierwszej Księgi Pisma, którą trzymam w ręku, Księgi Rodzaju, mówi o jednej jedynej osobie, o osobie Józefa Egipskiego. Historia bardzo ciekawa, zaczyna się od Księgi Rodzaju, od trzydziestego siódmego. Otóż jest tam powiedziane, że Jakub miał dwunastu synów i Bóg umiłował przez niego Józefa, który był jedenasty. W ten sposób Bóg łamie wszelkie prawa naturalne, którymi czasami kieruje się człowiek. Umiłował Józefa i Józef naprawdę czuł się kochany. Nosił tunikę tkaną w bardzo piękne wzory. I bracia za to, że Józef był umiłowany, znienawidzili go. Dlaczego? Dlatego, że nie czuli się kochani. Bo Bóg nie czyni żadnych różnic między nami. Co więcej, ta sama księga i ten sam rozdział mówi nam o tym, że bracia usłyszeli jego świadectwo o tym, że miał dwa sny. Pierwszy sen to były snopy. On stał w środku pola, a wokół niego snopy oddawały mu pokłon.
I on wyznał ten sen. Nie wstydził się dać świadectwo, ale miał jeszcze drugi sen. Również stał w środku, a wokół niego księżyc, słońce i jedenaście gwiazd oddawały mu pokłon. I właśnie zdał sprawę przed braćmi i przed ojcem z tego właśnie snu. I bracia jeszcze bardziej go znienawidzili. Ale w trzydziestym siódmym rozdziale, w wierszu jedenastym jest powiedziane, że ojciec zapamiętał sobie ten sen. I to jest bardzo ważne stwierdzenie, ponieważ ty, robiąc domowy krąg biblijny, możesz czuć się jak Józef. Możesz być obiektem obserwacji, a nawet może zazdrości. Ale jest ktoś, może nawet nie wiesz jeszcze o nim, kto zapamięta sobie to, że ty masz domowy krąg biblijny. I właśnie Jakub zapamiętał sobie ten sen. Ale mimo tego bracia dalej go nienawidzili i wykorzystali pewien moment i sprzedali go elegancko kupcom zmierzającym do Egiptu. Nie zabili go, bo zachowali się w sposób właściwy. Nic przecież złego nie uczyniliśmy bratu, ale tylko go sprzedajemy. I gdzie był Jahwe Izraela? Jahwe Izraela był z niewolnikiem, z Józefem, z więźniem i poszedł z nim razem do Egiptu. To znaczy, jeżeli ktoś nie będzie chciał ciebie słuchać w domu, idź, załóż i prowadź krąg biblijny u kogoś obcego albo u sąsiada. I z tobą będzie Bóg. I tam, gdzie był właśnie Józef, tam było błogosławieństwo. Został sprzedany do usług Potifara, bogatego człowieka w Egipcie. I Pismo Święte mówi, że Potifarowi się bardzo dobrze powodziło. On był drugi po nim, rządził jego majątkiem. Był bardzo wysoko cenionym człowiekiem. Ale spotkała go dziwna przygoda. Żona jego zaczęła go kusić do grzechu. Nic dziwnego, bo wiemy o tym, że w tym czasie w Egipcie panowała korupcja i demoralizacja. Ale Józef nie potrafił właściwie zachować się w tej sytuacji. Powiedział, jest jednak ktoś, kto mnie widzi. Właśnie on był niesamowicie zjednoczony z Bogiem, bo właśnie temu służy krąg biblijny. Ale za to, że był właśnie zjednoczony, że słuchał Boga, spotkało go więzienie.
Poszedł do więzienia. Gdzie był Jahwe Izraela? Z więźniem. I w więzieniu bardzo dobrze mu się powodziło. Stał się przełożonym nad więźniami. I pewnego dnia okazało się, że dwaj więźniowie mieli sen. Przełożony kelnerów miał sen o tym, że wyrosły trzy gałązki pełne winogron i właśnie te gałązki wydały piękne owoce i wino. A przełożony piekarzy otrzymał sen, że na pełnym koszu chlebów były właśnie dziwne ptaki, które zjadły te chleby. I ci właśnie otrzymujący sen, przełożony piekarzy i kelnerów, są zmartwieni, bo nie potrafią wyjaśnić sobie tych snów. I kogo szukają dzisiaj zmartwieni, zagubieni ludzie? Ciebie, więźnia. I okazało się, że Józef wyjaśnia im ten sen. I prosi ich, słuchajcie, jak pójdziecie na wolność, to powiedzcie faraonowi, że ja tutaj siedzę niewinnie. Ale ci właśnie zapomnieli o tym. Ale Bóg o nim nie zapomniał, bo pewnego dnia sprawił, że faraon miał sen. Pamiętacie doskonale tę treść tego snu. Były to kłosy chude, które zjadły kłosy tłuste. Były krowy chude, które zjadły krowy tłuste. I faraon nie mógł wyjaśnić sobie tego snu. Zawołał wróżbitów, oni nie dali rady. I w tym momencie właśnie przełożony kelnerów przypomniał sobie o Józefie i mówi do faraona: przepraszam cię bardzo, że dopiero teraz mówię o tym, że ja żyję dzięki Józefowi, który mi wyjaśnił sen. A kto to jest Józef? Ano to jest jeden z więźniów w twoim więzieniu. No to zawołajcie go szybko. I zawołali Józefa. Pytam się ciebie, kogo potrzebuje bogaty faraon? Ten, który ma mądrość, wiedzę. Potrzebuje ciebie, więźnia. Właśnie Kościół, który jest troszeczkę podobny do faraona, który ma wiedzę, mądrość. Potrzebuje ciebie, proroka Józefa, który powie, od czego należy zacząć ewangelizację w twojej parafii. I ty właśnie powiesz, że trzeba rozpocząć od domowych kręgów biblijnych. I właśnie Józef jest symbolem drugiego bardzo ważnego fundamentu, na którym stoi Kościół. To jest właśnie proroctwo. Urząd mamy, urząd funkcjonuje, jest bogaty jak ten faraon, ale potrzebuje ciebie, proroka skromnego, który powie, od czego należy rozpocząć pogłębianie wiary w twojej parafii. I właśnie Gestem Bożej Opatrzności Józef zostaje właśnie zjednoczony z faraonem. I wtedy następuje niesamowity przełom w kraju. Zostaje właśnie spełniona potężna wola Boża. Egipt jest miejscem obfitości. Właśnie Kościół również będzie miejscem obfitości, jeżeli ty jako Józef przejdziesz problemy, bóle i będziesz wierny twojemu domowemu kręgowi biblijnemu. I właśnie Józef nie tylko przyniósł błogosławieństwo w Egipcie, ale również stał się narzędziem jedności w swojej rodzinie. Ten, o którym mówiono, że rozbija jedność, stał się narzędziem jedności. I sprowadził, jak wiadomo, braci i ojca do Egiptu, aby oni mogli przetrwać głód. I stał się błogosławieństwem dla wszystkich narodów. I właśnie my, którzy robimy domowe kręgi biblijne, pragniemy być w służbie na rzecz całego bogatego Kościoła, aby to bogactwo stało się z biegiem czasu poprzez formację, spotkania różnego rodzaju, miejscem obfitości. I właśnie tenże faraon, który właśnie zaprosił Józefa do współpracy, właśnie sprawił, że właśnie mógł nastąpić w kraju i poza krajem wielki przełom, nie tylko gospodarczy, ale i duchowy. I w ten sposób sprawdza się wielkie powiedzenie, że właśnie Bóg potrzebuje ciebie, skromnego Józefa, abyś dowartościował siebie i był bardzo wierny twojej relacji do Boga. Bo pamiętaj, że to nie jest przypadek, że prowadzisz domowy krąg biblijny. To jest właśnie miejsce, które będzie cię prowadziło do wielkiego spotkania z Kościołem. Przyjdzie taki czas, że ktoś sobie przypomni twój sen, ktoś spojrzy na ciebie, że naprawdę ty wierny jesteś Bogu z roku na rok, robisz krąg biblijny. I właśnie Bóg wynagrodzi twoją wierność. Właśnie Bóg patrzy na twoje małe mieszkanko, twoje może M jeden, patrzy na twoje trzy kwiatki. Jeżeli będziesz to robił i będziesz szanował ten Boży dar, to Bóg da ci łaskę, że będziesz mieszkać jak Józef w pałacach. Ale warunek jest jeden, że musisz ukochać to miejsce, w którym dzisiaj przebywasz z Bogiem. Jeżeli będziesz Bogu wdzięczny za to, gdzie mieszkasz i co robisz. I za to, kto przychodzi na twój krąg, ci właśnie smutni i zagubieni, to wtedy Bóg naprawdę wywyższy ciebie, bo On nie zapomniał o tobie. On właśnie ciągle patrzy na ciebie z nadzieją i po prostu wybierze najlepszy moment, kiedy ktoś cię poprosi: chodź, wyjaśnij mi teraz sny Kościoła, wyjaśnij mi te marzenia Kościoła. I ty pójdziesz i powiesz, co to znaczy dzisiaj Kościół. I będziesz właśnie prorokiem właśnie w tym czasie, kiedy Kościół szuka i prosi, kogo tylko się da, ale właśnie ty daj się zaprosić na końcu. Pokaż, że właśnie byłeś wierny, że właśnie jesteś pewien, że potrzebuje Kościół dzisiaj ciebie. To nie jest tylko twoja sprawa i twojego domu, ale to jest również sprawa jedna i wielka, że Kościół potrzebuje życia, potrzebuje nieustannego wzrostu. I właśnie wtedy, gdy ty będziesz osobiście robił to systematycznie i z całą gorliwością, przyjdzie czas na wielkie zjednoczenie. Ale musisz przejść wszystkie próby. Nie możesz się niczym zrażać. I dopiero wtedy faraon poprosi ciebie o współpracę. I będzie obfitość, będzie życie w Kościele, będzie niesamowite błogosławieństwo. Amen.